No cóż, wczorajszy dzień zaczęliśmy od y, sporego żyganka. Miałem poważne zatrucie żołądkowe, trzydzieści osiem i sześć ostatecznie w termometrze pokazało, więc praktycznie przespałem cały dzień. A to spowodowało, że mieliśmy wymuszony odpoczynek w niebrzydkim miejscu. Są górki, jest polanka, były krowy i lokalesi. Ja przespałem cały dzień. Agnieszka sobie poodpoczywała. I teraz trzeba jechać dalej. Agusia, co zbierasz? Mirabelki. A dobre są? Trochę kwaśne. Spotkaliśmy Czecha na hulajnodze. Agnieszka próbuje hulajnogi. A chcesz mojego spróbować? Roweru. Mój spróbuj. Dobra, już go trzymam. I ten ciężki, uważaj. O. <laughs> I pojechał Czech na moim rowerze, zostawił hulajnogę i spierdala. No. Sianko pociągnięte lanosem. Można? Można.
Ukraińska robota zrobiona. Miejmy nadzieję, że wytrzyma do końca. A ja pięćset gramów więcej mam w przyczepie.